Witam, Cecylia, lat 74. Zaczęło się od hematologii w 2013. Wynik z nadpłytkowości samoistnej okazał się nowotworem JAK2, leczony do dzisiaj w Instytucie Hematologii w Warszawie. W listopadzie 2018 w Pułtusku wycięto mi guzek na lewym udzie. Miał to być tłuszczak albo wełniak. Jednak biopsja wykazała rzadki, złośliwy nowotwór z komórek Merkla. Zaczęły się wznowy, operacje, naświetlenia już w Instytucie Onkologii w Warszawie. Przed Wielkanocą 2020 mój stan był ciężki, spadający sód, omdlenia, bóle kości, szpitale, kłopoty z chodzeniem. Tomograf komputerowy wykazał odległe, bardzo duże przerzuty do jamy brzusznej, w tym na trzustkę. Mówiono, że to moje ostatnie święta wielkanocne. Na konsylium lekarzy podjęto decyzję o leczeniu immunoterapią. Mój stan był ciężki. Pozostawałam bez leczenia, oczekując na zgodę na refundację. Pierwsza seria odbyła się 6 lipca 2020. Seria to 7 wlewów co 2 tygodnie. Zaczynam trzecią. Tomograf wykazał duże zmniejszenie przerzutów odległych. Po każdej serii trzeba wystąpić o zgodę na refundację. Są wtedy emocje, czy wniosek zostanie zaakceptowany i czy w takim czasie, żeby zachować ciągłość leczenia. Dlatego proszę w imieniu swoim i pozostałych pacjentów, aby lek na tą rzadką i bardzo śmiertelną chorobę wszedł do leczenia systemowego. Marzeniem jest, żeby lekarz, podejmując decyzję o takim leczeniu, Mógł ją niezwłocznie zastosować, bez zbędnego opóźnienia i odmowy refundacji z powodu braku finansów w budżecie. Szpitale są niedofinansowane, ale w Instytucie Onkologii w Warszawie lekarze szpitala i obsługa bardzo dobra. Podziękowania należą się naukowcom, lekarzom i wszystkim ze szpitala. Mam nadzieję, że przeżyję jeszcze niejedną Wielkanoc. Cecylia. Dziękuję.